Słońce delikatnie opadało ku horyzontowi, malując niebo ciepłymi odcieniami pomarańczu i różu, gdy Marta stała na tarasie swojego domu, obserwując gości, którzy powoli rozchodzili się po przestronnym ogrodzie. Przez gęste korony drzew rozlewał się cichy szmer rozmów, a gdzieniegdzie rozbrzmiewał śmiech. Muzyka klasyczna, ledwo słyszalna, unosiła się w powietrzu, tworząc subtelne tło do wieczoru. Marta poczuła nagły przypływ satysfakcji. Ten dom, który kupiła własnymi oszczędnościami, w którym znalazła swój azyl i wreszcie mogła odetchnąć, był spełnieniem jej marzeń. Nikt z rodziny nie wiedział, że właśnie tutaj ukrywała swoje prawdziwe życie, swoje własne miejsce, które dla niej znaczyło wszystko. Przyjęcie odbywało się w gronie około czterdziestu osób, rodzina, przyjaciele, sąsiedzi, a także kilka osób, które Marta poznała w ciągu ostatnich lat, kiedy zaczęła realizować swoje pasje. Wielu z nich towarzyszyło jej od dawna, inni dopiero się poznawali, ale wszyscy wydawali się zrelaksowani, co napawało Martę dumą. Na trawniku stały rozstawione białe, drewniane stoły, udekorowane kwiatami w odcieniach lawendy i bieli, a na nich porcelanowe talerze i kryształowe kieliszki. Wszystko było dopięte na ostatni guzik, a zapach pieczonego kurczaka i świeżo krojonych warzyw mieszał się z aromatem świeżo skoszonej trawy. Marta, wyglądasz przepięknie, pochwaliła ją Kinga, przyjaciółka od lat, podchodząc z butelką białego wina. Miała na sobie zwiewną, jasnozieloną sukienkę i rozpuszczone kasztanowe włosy. Wiesz, takie przyjęcie to rzadkość w tej rodzinie. Dziękuję, Kinga, uśmiechnęła się Marta, czując, jak lekkie ciepło wypełnia jej serce. To trochę mój sposób na podziękowanie sobie samej za ostatnie lata. Obie kobiety spojrzały na innych gości, którzy rozmawiali w małych grupkach. Panowała spokojna atmosfera, nie było widać ani cienia napięcia, a jednak Marta nie potrafiła się do końca uspokoić. Zza rogu tarasu wyłonił się ojciec, Jan Kowalski, wysoki, szpakowaty mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu i sylwetce, która nawet w wieku sześćdziesięciu pięciu lat nie straciła mocy dowódcy. Miał na sobie elegancką, granatową marynarkę, a w dłoni trzymał kieliszek szampana. Czas na chwilę rozmowy, Marta, rzucił, kierując się w stronę córki z charakterystycznym, nieco surowym uśmiechem. Marta skinęła głową i podała Kingi kieliszek z winem, po czym podeszła do ojca. Co się stało, tato? Zapytała, choć czuła, że to nie będzie zwyczajna rozmowa. Jan spojrzał na nią uważnie, jakby szukał słów. Chcę, żebyś poznała Michała, powiedział, a w jego tonie zabrzmiała nuta niepewności. W tej chwili obok niego stanął młodszy brat Marty, Michał, mężczyzna, którego Marta pamiętała jako trochę zagubionego chłopaka, ale teraz widziała, że coś się w nim zmieniło. Jego jasne włosy były lekko rozczochrane, a na twarzy malowało się napięcie i niepokój. Cześć, siostrzyczko, powiedział cicho, próbując wymusić uśmiech. Marta odwzajemniła go z delikatnym wzruszeniem.
Michał, dobrze cię widzieć, odezwała się spokojnie. Wtem z wnętrza domu pojawiła się matka, Ewa Kowalska, kobieta o chłodnym spojrzeniu, idealnie ułożonych blond włosach. Jej surowa sylwetka i ciemna, klasyczna sukienka nadawały jej aurę dystansu. Wszyscy powinniśmy się cieszyć, że jesteśmy razem, powiedziała z wyraźnym chłodem, którego nikt nie kwestionował. Marta poczuła, jak zimny dreszcz przebiega po jej plecach. Rodzina, choć zebrana razem, była jak oddzielne światy, które nie zawsze się rozumiały. Po krótkim przemówieniu Marty, która podziękowała gościom za przybycie i wyraziła nadzieję na wspólny, spokojny wieczór, rozmowy zaczęły się rozpraszać na mniejsze grupki. Tematy krążyły od wakacyjnych planów po wspomnienia z dzieciństwa, a śmiech niósł się po całym ogrodzie. Marta odsunęła się na bok, by chwilę odetchnąć i przypatrzeć się rodzinie. Kinga podeszła do niej cicho. Słyszałaś, co mówił Michał przed chwilą z ojcem? Szepnęła, spoglądając z troską. Tak, przytaknęła Marta, zaciągając się powoli zapachem lawendy. Chodzi o pożyczkę, którą wziął na coś. Nie wiem, co dokładnie, ale rodzice wydają się tym bardzo przejęci. Kinga skinęła głową. Czasem najbardziej bolesne są te milczenia, powiedziała cicho. Jakby bali się mówić o problemach, by nie psuć wizerunku. Marta westchnęła, patrząc w dal na zachód słońca. Wiesz, to dziwne. Przez lata wydawało mi się, że wszystko jest jasne, że znam ich dobrze. A teraz czuję, że jest tyle rzeczy, których nie wiem. W międzyczasie Jan i Ewa prowadzili na uboczu cichą rozmowę, która zdawała się być pełna napięcia i niepokojów. Marta nie chciała ich przeszkadzać, ale przez drzewa docierały do niej fragmenty zdań. Pożyczka się nakręca, a Michał nie ma jak tego spłacić, mówił ojciec głosem, który zdradzał troskę. Nie wiem, co z tym zrobić. To nie moja sprawa, odpowiedziała matka z ironicznym uśmiechem. Niech sam sobie radzi. My mamy swoje życie. Marta poczuła, jak coś w niej pęka. To, co miało być spokojnym wieczorem, zaczynało nabierać innych barw. W głowie przemykała myśl, że jej własne życie też nie jest takie, jakim je przedstawiała rodzinie. Tajemnica domu, który kupiła na własny rachunek, miała jej dać niezależność. Ale czy rzeczywiście to wystarczy? W tle powoli zbierały się chmury, a wiatr zaczął poruszać gałęziami drzew, jakby zapowiadając zmianę. Noc powoli zapadała nad ogrodem, a lampiony zaczęły rozświetlać przestrzeń miękkim, ciepłym światłem. Przy stołach rozmowy przybrały bardziej kameralny charakter, a niektórzy z gości zaczęli delikatnie odchodzić na bok, tworząc mniejsze grupki. Marta usiadła przy jednym ze stolików obok Kingi i Michała, który wciąż wydawał się nieco spięty. Próbowała znaleźć w nim jakieś oznaki spokoju, lecz jego wzrok błądził, a ręce nerwowo ściskały kieliszek. Michał, chciałabyś coś powiedzieć? Zapytała cicho Marta, nachylając się do brata. To, to nie takie proste, zaczął, a głos mu zadrżał. Wziąłem tę pożyczkę, bo chciałem pomóc firmie.
Nasz wspólny biznes zaczął mieć problemy, a ja myślałem, że uda się to odkręcić. A co to za firma? Zainteresowała się Kinga, która słyszała o tym pobieżnie. To firma ojca, zajmująca się nieruchomościami, odpowiedział Michał, spuszczając wzrok. Wzięliśmy dużą pożyczkę na inwestycje, ale rynek się zmienił, a kredyt zaczął rosnąć. Ja nie mam jak tego spłacić, a rodzice uważają, że to moja odpowiedzialność. Marta poczuła, jak w jej wnętrzu zaczyna kiełkować determinacja. Michał, słuchaj, powiedziała stanowczo, nie możesz brać na siebie wszystkiego sam. Razem powinniśmy to rozwiązać. Brat podniósł na nią spojrzenie, widząc w jej oczach wsparcie, które dawno przestał odczuwać. Problem w tym, że rodzice mnie nie wspierają, przyznał. Uważają, że to ja powinienem się tym martwić, a oni mają swoje sprawy. Nagle z oddali dobiegł głos ojca, który zbliżał się w ich stronę, rozmawiając przez telefon. Tak, wiem, mówił Jan, ale Michał musi zrozumieć, że to on jest odpowiedzialny za długi. Pożyczka się sama nie spłaci. Marta spojrzała na brata, a w jej oczach zrodziła się myśl, która miała odmienić losy tej rodziny. Kilka dni po przyjęciu Marta zaprosiła Kingę do swojego sekretnego domu, o którym nikt w rodzinie nie wiedział. Był to niewielki, ale przytulny domek na skraju miasta, otoczony ogrodem, który sama zaprojektowała. To miejsce było dla niej symbolem niezależności i wolności. Chcę ci coś pokazać, powiedziała, otwierając drzwi. Kinga weszła do środka i rozejrzała się z zachwytem. Wnętrze było urządzone z dbałością o każdy detal, ciepłe kolory i światło lamp tworzyły atmosferę spokoju. Nie wiedziałam, że masz takie miejsce, przyznała. To moja tajemnica, uśmiechnęła się Marta. Nikt w rodzinie o tym nie wie. To mój azyl, moje schronienie. A co zamierzasz z tym zrobić? Marta spojrzała na przyjaciółkę z determinacją. Myślę, że nadszedł czas, żeby powiedzieć prawdę. Może to właśnie to miejsce pomoże nam wszystkim się odnaleźć. W tym momencie jej telefon zaczął dzwonić. Na ekranie pojawiło się imię ojca. Muszę odebrać, powiedziała, wychodząc na taras. Po drugiej stronie usłyszała surowy głos. Marta, musimy porozmawiać. Pożyczka Michała rośnie, a my nie mamy jak tego spłacić. Proszę, sprzedaj swój dom i pomóż rodzinie. Słowa te padły jak grom z jasnego nieba. Marta zbladła, ale w jej sercu zrodził się ogień. Jeśli pożyczka sama się nie spłaci, to może zaczniecie się pakować, odpowiedziała spokojnie, ale stanowczo, macie trzydzieści dni na wyprowadzkę. Rozmowa się urwała, a Marta wróciła do środka, wiedząc, że to dopiero początek burzy. Następnego ranka, gdy światło porannego słońca przedzierało się przez zasłony, Marta obudziła się z poczuciem, że jej słowa wieczorem poprzedniego dnia mogły rozpocząć coś, czego nikt się nie spodziewał. Mimo że wewnątrz panował spokój, atmosfera wokół niej gęstniała. Telefon zadzwonił niemal natychmiast po jej śniadaniu.
Na ekranie wyświetliło się imię matki, Ewa Kowalska. Marta, co ty powiedziałaś wczoraj wieczorem? Głos był ostry, pełen niedowierzania. Powiedziałam prawdę, mamo, odpowiedziała spokojnie Marta. To dom, który sama kupiłam i w którym mieszkam. Nie mogę pozwolić, żebyście mnie zastraszali. To jest niedopuszczalne. Zawołała matka. Jak możesz tak mówić o rodzinie? Marta poczuła, że musi być mocna. Mamo, rodzina to nie tylko długi i pożyczki. To także wsparcie i szacunek. Jeśli chcecie problemów, to zapraszam. Macie trzydzieści dni na wyprowadzkę z tego domu, który od lat zajmujecie. Przecież to nasz dom. Krzyknął w słuchawce ojciec. Mój też, przerwała stanowczo Marta. Ale to jest mój dom, który kupiłam sama. I to ja decyduję, kto tu mieszka. Po drugiej stronie zapadła cisza. Marta odłożyła telefon i usiadła, czując, że przekroczyła granicę, po której nic nie będzie takie samo. Kilka dni później w ogrodzie Kowalskich znów zebrała się rodzina, ale tym razem atmosfera była zupełnie inna. Ludzie rozmawiali cicho, niemal szepcząc, a spojrzenia pełne były podejrzeń. Marta postanowiła działać. Wiedziała, że jeśli nie zapanuje nad sytuacją, sprawy wymkną się spod kontroli. Chciałam wam coś pokazać, powiedziała, prowadząc rodzinę do swojego sekretnego domu. Wszyscy stali w progu, zaskoczeni przestrzenią i ciepłem, które emanowało z wnętrza. To jest mój dom, mówiła Marta. Miejsce, które pozwoliło mi zacząć od nowa. I nie zamierzam go oddać. Matka nie kryła zdenerwowania. To niesprawiedliwe, syknęła. Powinnaś pomagać rodzinie, a nie odcinać się od nas. Pomagam wam, odpowiedziała Marta. Ale nie za cenę mojej wolności. Wtedy Michał, który dotąd milczał, zajął głos. Wiem, że popełniłem błędy, powiedział. Ale potrzebuję waszego wsparcia, nie oskarżeń. Zgromadzeni spojrzeli na siebie z różnymi emocjami, od złości po smutek. W powietrzu wisiała niewypowiedziana prawda, której nikt jeszcze nie odważył się wyrazić. W tym momencie Marta wiedziała, że zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał, nie poddała się presji, ale też otworzyła drzwi do rozmowy, która mogła zmienić wszystko. Po rodzinnej konfrontacji w tajemniczym domu, atmosfera u Kowalskich była napięta jak nigdy dotąd. Marta czuła, że powoli zmienia się układ sił, a niektóre osoby zaczynają dostrzegać, że jej decyzje nie są kaprysem, lecz wyrazem odwagi i determinacji. Kilka dni po spotkaniu Marta umówiła się na kawę z kuzynką Julią, z którą łączyła ją od zawsze bliska więź, choć rodzina często nie zauważała jej znaczenia. Marto, muszę ci powiedzieć, zaczęła Julia, szeptem, jakby bała się, że ktoś ich podsłucha, podziwiam to, co robisz. Wiesz, że zawsze byliśmy trochę na uboczu, ale twoja postawa otwiera oczy. Marta uśmiechnęła się lekko. Czasem trzeba postawić granice, by nie zostać zmiażdżonym.
Julia spojrzała na nią poważnie. Jeśli potrzebujesz pomocy w negocjacjach z rodzicami, jestem z tobą. Wiesz, że znam prawo i mogę coś doradzić. Dziękuję, to dla mnie bardzo ważne, odpowiedziała Marta. Wieczorem, podczas rodzinnej kolacji, Julia niespodziewanie pojawiła się u boku Marty. To wywołało szmer zdziwienia wśród rodziny. Cóż za miła niespodzianka, powiedziała matka, próbując ukryć zdenerwowanie. Jan spojrzał na Martę i Julię z mieszanką zaskoczenia i niepokoju. Widzę, że nie jesteś sama, powiedział. Nie, tato, odparła Marta. Tym razem mam wsparcie. W następnych tygodniach sytuacja u Kowalskich stawała się coraz bardziej skomplikowana. Marta, wspierana przez Julię, zaczęła stawiać jasne warunki dotyczące spłaty pożyczki i zarządzania rodzinnym majątkiem. Podczas jednej z gorących rozmów przy stole, Jan próbował przekonać córkę do sprzedaży jej domu. Marta, rozumiesz, że to dla dobra rodziny, mówił stanowczo. Ten dom mógłby pomóc spłacić długi. Marta spojrzała mu prosto w oczy. Nie zamierzam sprzedawać czegoś, co jest moją niezależnością. Jeśli chcecie mojej pomocy, usiądźmy do stołu i porozmawiajmy na równych prawach. Ewa, która dotąd milczała, nagle wkroczyła do rozmowy. Jesteś uparta, jak zawsze, powiedziała z goryczą. Ale może czas, byś zrozumiała, że nie wszystko można mieć na własnych warunkach. Marta uśmiechnęła się z lekką ironią. Mamo, może właśnie o to chodzi, o to, by mieć prawo decydować o swoim życiu. Julia, stojąc obok, poparła ją. To nie jest kwestia uporu, ale poszanowania praw każdego członka rodziny. Rozmowa trwała długo, pełna emocji i napięcia, ale była też początkiem nowej ery w relacjach Kowalskich. Kilka tygodni po burzliwych rodzinnych rozmowach Marta wraz z Julią udały się do renomowanej kancelarii prawnej, by omówić możliwości ochrony jej praw do domu i podjęcia skutecznych działań wobec rodzinnych długów. Pani Marta, w obecnej sytuacji kluczowe będzie ustalenie, że dom należy wyłącznie do pani, tłumaczyła prawniczka, pani Kowalczyk, doświadczona w sprawach rodzinnych i majątkowych. Jeśli rodzina próbowałaby wymusić sprzedaż czy dostęp do środków, możemy przygotować odpowiednie zabezpieczenia. Chcę też, by długi mojego brata nie obciążały mnie ani mojego majątku, powiedziała Marta zdecydowanym tonem. Pani Kowalczyk kiwnęła głową. To rozsądne. Przygotujemy niezbędne dokumenty i, jeśli będzie trzeba, reprezentujemy panią w sądzie. Tymczasem w domu Kowalskich atmosfera stała się jeszcze bardziej napięta. Jan i Ewa, poczuwając się do zagrożenia, zaczęli organizować własne działania. Jeśli Marta myśli, że ujdzie jej to na sucho, to się myli, mówił ojciec do matki podczas jednej z dyskretnych rozmów. Ten dom i pieniądze muszą wrócić do nas. To nasza rodzina, a nie jej własność. Musimy działać ostrożnie, dorzuciła Ewa z zimnym uśmiechem. Może trzeba znaleźć sposób, by zburzyć jej sojusze.
Pewnego wieczoru, gdy Marta wróciła do domu, zastała na progu nieznanego mężczyznę w średnim wieku. Przedstawił się jako pan Łukasz, dawny współpracownik jej ojca, który, jak wyjaśnił, postanowił pomóc Marcji po tym, jak zorientował się, że w rodzinie dzieje się coś niedobrego. Znam pana Jana od lat, mówił Łukasz z powagą. Wiem, że jest dumny i uparty, ale czasem jego decyzje mogą zaszkodzić rodzinie. Chcę pomóc, by znaleźć rozwiązanie, które nie zniszczy waszych więzi. Marta, zaskoczona, ale też ostrożna, postanowiła zaufać nieznajomemu. Jeśli chcesz pomóc, cieszę się, powiedziała. Bo czuję, że to jeszcze nie koniec walki. W ciągu następnych dni pan Łukasz stał się cennym doradcą Marty, dostarczając informacji i strategii, które miały pomóc jej w negocjacjach i ochronie majątku. Dom Kowalskich, który dotąd tętnił rodzinnym życiem, coraz częściej wypełniała cisza przerywana jedynie napiętymi rozmowami. Jan i Ewa poczuli, że tracą kontrolę nad sytuacją, a ich duma zaczęła ustępować miejsca frustracji. Jednego wieczoru Jan siedział samotnie w gabinecie, przeglądając dokumenty i rozmyślając nad swoim losem. Do pokoju weszła Ewa, z twarzą pełną zmartwienia. Janie, musimy się zastanowić, czy ta walka z Martą jest warta wszystkiego, powiedziała cicho. Może lepiej znaleźć jakiś kompromis, zanim stracimy wszystko. Jan uniósł wzrok, spojrzał na nią z mieszaniną rozgoryczenia i zmęczenia. Kompromis? Po tylu latach poświęceń? Zapytał sarkastycznie. Nie mogę tak po prostu odpuścić. Ale czy myślisz o tym, co tracimy? Dodała Ewa. Rodzinę, spokój. Może Marta ma rację, a my za bardzo się upieramy. Tymczasem Marta, wspierana przez Julię i pana Łukasza, kontynuowała przygotowania do rozprawy sądowej. Czuła ciężar odpowiedzialności, ale też nadzieję, że wreszcie odzyska spokój i sprawiedliwość. Dzień rozprawy sądowej nadszedł szybko. Sala pełna była emocji, a rodzina Kowalskich zebrała się, by być świadkami prawdziwego zwrotu akcji. Marta z Julią i panem Łukaszem weszli do sali z pewnością, że sprawiedliwość jest po ich stronie. Przed sądem pani Kowalczyk przedstawiła argumenty, potwierdzając wyłączną własność Marty do domu i brak praw rodziny do zmuszania jej do sprzedaży. Jan i Ewa próbowali przekonywać, że rodzina powinna trzymać się razem, a pożyczka jest obowiązkiem wszystkich. Jednak sąd uznał, że prawa Marty są chronione, a odpowiedzialność za długi Michała nie obciąża jej majątku. Wyrok był jasny. Marta zachowuje swój dom, a rodzina musi znaleźć inny sposób na rozwiązanie swoich problemów. Po rozprawie wszyscy poczuli ulgę, choć relacje nadal były napięte. Marta jednak poczuła, że nadszedł czas na nowe początki, nie tylko dla niej, ale i dla całej rodziny.